Pozostają nierozwiązane mimo wysiłków detektywów, naukowców i badaczy. Jedną z najbardziej intrygujących kategorii są zaginięcia ludzi, które mimo lat śledztw i poszukiwań wciąż nie doczekały się wyjaśnienia. Niektóre z nich budzą niepokój, inne wydają się niemal niemożliwe, ale wszystkie łączy jedno – brak jasnych odpowiedzi. W tym materiale przyjrzymy się pięciu przypadkom tajemniczych zaginięć, które wciąż pozostają zagadką. Co stało się z tymi osobami? Jak to możliwe, że pomimo technologii, śledztw i setek godzin pracy specjalistów, ich losy pozostają nieznane? Te historie budzą mnóstwo spekulacji. Obejrzyj cały materiał, aby poznać historie, które do dziś pozostają nierozwiązane. Pierwsze zniknięcie Amelii Earhart. Amelia Earhart była pionierką lotnictwa i jedną z najbardziej znanych kobiet swoich czasów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wyruszyła w lot dookoła świata, lecz jej samolot zniknął gdzieś nad Pacyfikiem. Miała już za sobą tysiące kilometrów podróży, gdy nagle, w pobliżu wyspy Howland, kontakt radiowy się urwał. Mimo szeroko zakrojonych poszukiwań nigdy nie odnaleziono ani samolotu, ani jej ciała. Istnieje wiele teorii na temat tego, co mogło się stać. Najbardziej prawdopodobna zakłada, że zabrakło jej paliwa i musiała awaryjnie lądować na oceanie, gdzie zatonęła. Inna teoria sugeruje, że rozbiła się na jednej z niezamieszkanych wysp i zmarła tam w odosobnieniu. Są też bardziej sensacyjne hipotezy, na przykład, że została pojmana przez siły wojskowe Japonii lub że upozorowała własne zniknięcie i żyła pod zmienioną tożsamością. Do dziś los Amelii Earhart pozostaje tajemnicą, a kolejne ekspedycje poszukiwawcze nie przynoszą jednoznacznych odpowiedzi. Druga zagadka zniknięcia Mary Celeste. Mary Celeste była statkiem handlowym, który został odnaleziony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku na wodach Oceanu Atlantyckiego. Co ciekawe, statek był w idealnym stanie, miał zapasy jedzenia, ładunek był nienaruszony, a jedynie załoga zniknęła bez śladu. Łódź ratunkowa również zniknęła, a jedynym śladem po załodze były dokumenty pozostawione na pokładzie i otwarte butelki z alkoholem. Nie znaleziono żadnych oznak walki ani paniki, a wszystko wskazywało na to, że ludzie opuścili statek dobrowolnie. Najbardziej prawdopodobna teoria mówi o tym, że kapitan, bojąc się wycieku alkoholu z beczek w ładowni, nakazał ewakuację załogi, a wiosłując w łodzi ratunkowej, zostali oni rozdzieleni ze statkiem przez silne wiatry i prądy oceaniczne. Inne hipotezy obejmują atak piratów, porwanie przez obcą jednostkę lub nawet wydarzenia nadprzyrodzone. Do dziś nie wiadomo, co dokładnie wydarzyło się na Mary Celeste. Trzecia sprawa zniknięcia grupy Diatłowa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku dziewięciosobowa grupa turystów wyruszyła na trudną wyprawę w góry Urału. Gdy nie wrócili na czas, wysłano ekipę poszukiwawczą.
To, co odkryto, do dziś pozostaje jedną z największych zagadek w historii. Ich ciała znaleziono rozrzucone po okolicy, a sposób, w jaki zginęli, budził wiele pytań. Namiot grupy był rozcięty od wewnątrz, co sugerowało, że uciekali w panice. Niektórzy z nich byli w samej bieliźnie, mimo siarczystego mrozu. Kilka ciał miało tajemnicze obrażenia, zmiażdżone żebra i czaszki, które przypominały urazy po zderzeniu samochodem, ale bez widocznych śladów ataku. Co więcej, na ubraniach kilku osób wykryto ślady promieniowania. Oficjalnie uznano, że przyczyną tragedii były siły naturalne, jednak teorie na temat tej sprawy są różne. Od lawiny, przez tajne testy wojskowe, aż po spotkanie z nieznaną siłą. Czy było to działanie człowieka, czy coś bardziej niepokojącego? Tego nie wiadomo do dziś. Czwarte zniknięcie rodziny Jamison. W dwa tysiące dziewiątym roku w stanie Oklahoma odnaleziono porzucony samochód, w którym znajdowały się rzeczy należące do rodziny Jamisonów, w tym ich portfele, telefony i duża suma gotówki. Samochód był zaparkowany w odludnym miejscu, a na tylnym siedzeniu znajdował się ich pies, który przeżył, ale był skrajnie wygłodzony. Brakowało jednak samych właścicieli. Dopiero kilka lat później odnaleziono ich szczątki w lesie, kilka kilometrów od miejsca, gdzie znaleziono samochód. Ich przyczyna śmierci nigdy nie została ustalona. Brakowało śladów walki, nie było ran postrzałowych ani śladów użycia broni. Co dziwniejsze, kilka tygodni przed zaginięciem matka rodziny mówiła bliskim, że czuje obecność złych duchów w swoim domu i planowali egzorcyzmy. Czy padli ofiarą brutalnego incydentu? A może ich śmierć skrywa jeszcze większą tajemnicę związaną z ich wierzeniami? Zagadka pozostaje nierozwiązana. Piąte zaginięcie Briana Shaffera. Brian Shaffer był studentem medycyny, który w dwa tysiące szóstym roku poszedł do baru świętować rozpoczęcie przerwy w nauce. Kamery monitoringu zarejestrowały jego wejście do lokalu, ale nigdy nie uchwyciły, jak wychodzi. Mimo dokładnego przeszukania baru i jego okolic, Brian po prostu zniknął. Nie było żadnych śladów ucieczki, ani dowodów na porwanie. Policja przeanalizowała wszystkie możliwe wyjścia, ale żadne nagranie nie pokazało momentu, w którym opuścił budynek. Sprawa pozostaje niewyjaśniona. Czy Brian dobrowolnie postanowił zniknąć, czy stało się z nim coś złego? Każde z tych zaginięć jest pełne niewyjaśnionych okoliczności i pytań bez odpowiedzi. Czy kiedykolwiek dowiemy się, co się stało? A może te tajemnice nigdy nie zostaną rozwiązane? Jedno jest pewne, świat jest pełen niewyjaśnionych historii, które czekają na odkrycie.